Witajcie na kanale Forest Man Bushcraft. Jeżeli nienawidzicie kleszczy i komarów i chcecie z nimi walczyć skutecznie i się zabezpieczyć przed dotkliwymi skutkami ukąszenia, zabezpieczcie się i polecam Wam zakupić permetrynę. Nieważne, czy ona będzie w sprayu, czy ona będzie w proszku do rozpuszczania w wodzie, czy ona będzie w jakimkolwiek olejku. Możemy spray użyć jako preparat i się po prostu spryskać tą całą naszą odzież. Jeżeli będziemy mieli w proszku, możemy ją wrzucić do miski z wodą, nasączyć tym pranie, rozwiesić, wyschnie, wychodzimy w las przez kilka tygodni, jeżeli oczywiście nie będziemy tego prali. Jesteśmy w 100% odporni, żaden kleszcz, żaden komar do nas nie podleci, nie zostaniemy ukąszeni, jest to 100% metoda. Jedyne, na co warto uważać, to koty. Ten środek rozpylony w tym samym momencie jest w stanie zatruć lub zabić kota, ale jeżeli na zewnątrz się tym wypryskamy i po pół godzinie czy 45 minutach około wrócimy do domu, to już nie będzie dla naszego kota w żaden sposób groźne, aczkolwiek dalej będzie aktywne.